No co, Kitty, dzisiaj jest ważny dzień. Bardzo ważny. Dzisiaj zdecydujemy o losie dwóch szczurów. No Kitty, nie będzie tak źle. To tylko dwie wariatki.
Co ty tu tak siedzisz, w ogóle przejmujesz się mną?
Jasne, że tak, Smajlik, ale przecież nie mogę ci pomóc w tej sytuacji.
Dobra, Smajlik, pomyśl, jak zerwać z Nat, żeby cię nie wyrzucili ze szkoły. A Nat jest tu dzisiaj? W ogóle przyszła do szkoły?
Smajlik, nie rozumiem, czym się tak zamartwiasz. Podejdź do niej i po prostu powiedz, dobra, moja miłość odeszła, przepraszam, nie będziemy razem. I wróci do Ice'a.
No tak, jeszcze się odwdzięczę Ice'owi. Dam mu jego miłość z powrotem.
Smajlik, naprawdę jestem tobą zmęczony. To ty masz kłopoty, więc to ty podejmuj decyzję. Ja nie mogę ci pomóc.
Dzięki, przyjacielu. Powiem ci to samo, jak ty będziesz potrzebował pomocy.
Jana, zachowujesz się jak histeryczka. Laila, dzięki, jak mam się uspokoić? Nie wiesz, że dzisiaj nasz los jest przesądzony? Wszyscy będą głosować przeciwko nam i wyrzucą nas ze szkoły. Jana, bądźmy szczere, to nie jest nasza szkoła. Chciałyśmy ją przejąć, ale się nie udało. I w tej sytuacji nie powinnyśmy się wcale martwić. Ale musimy się zastanowić. Już się zastanowiłam. Rzucę się do stóp Diany i powiem, proszę, pozwól mi zostać w tej szkole. No Jana, jak planujesz całować stopy Diany, to zrób to beze mnie. Czekaj, Laila, czekaj! Jana, nie jestem Dianą, nie musisz mnie trzymać. Dobra, jestem spokojna. Spokojna jak ogórek. No tak, przypominasz dziś ogórka. No, ale mam inny pomysł. No powiedz mi, Jana. Możemy udawać, że jesteśmy bardzo biedne, żeby cała szkoła się nad nami zlitowała. O, to całkiem dobry pomysł. I co, żaby, nie macie kapitana? Słyszałam, że wasz kapitan został najlepszą przyjaciółką Diany, czy to prawda? Posłuchaj, Nat, nie bądź niegrzeczna, jeszcze nie wiesz, co się z tobą stanie. Wszystko się zmieniło, Diana i Kitty rządzą teraz szkołą i wszystko będzie inne. Tak, prawie zostałyśmy wyrzucone z powodu zdrady. Ale już się nie popisujemy, nie chcemy zostać wyrzucone ze szkoły. Stop, dziewczyny, nic mi o tym nie mówiłyście. Co się zmieniło? Nat, przykro mi, nie możemy z tobą rozmawiać. Spotykasz się ze Smilem, a to bardzo niedobrze. Co? Stop! A gdzie Smile?
Cieszę się, że wróciliście, znowu mam tyle zamówień. Ice, zjemy pizzę. Carbonarę.
Ice, nasz drogi baristo, przynieś nam koktajle truskawkowe, proszę.
A czemu taka milutka jesteś?
Patryk, zapomniałeś? Wszyscy w tej szkole muszą być mili.
Już wam przyniosę zamówienie, ale proszę dajcie mi napiwki, bo wiecie, dwa dni byłem bez żadnych zamówień.
Cześć, witam wszystkich w tej kawiarni.
Hej, Diana!
Hej. Diana, Diana, dobrze cię widzieć z powrotem.
Diana, usiądź, ustąpię ci stolik.
Jestem bardzo zadowolona, że jesteście tacy uprzejmi, ale przestańcie się przymilać. Nie podoba mi się to. Pamiętajcie, że dzisiaj jest bardzo ważny dzień. Dzisiaj rozstrzygnie się los dwóch szczurów z tej szkoły.
Diana, przekazałem już dyrektorowi wszystkie dokumenty do wyrzucenia. Dobrze zrobiłem?
Na co macie ochotę, kakao jak zwykle?
Nauczycielu Mike, pospieszyłeś się. To nie dyrektor tu decyduje, tylko uczniowie i ja. Ice, dwie lata. Diana, my już zdecydowaliśmy, że zagłosujemy przeciwko nim, tak chłopaki?
Tak.
Powiecie mi swoją decyzję później. O, nauczycielu Mike, widzę, że sprawdzasz testy. Jaką dostałam ocenę?
Diana, twój poszedł idealnie, masz najwyższą ocenę.
Dziękuję, nauczycielu Mike, cieszę się.
Ależ ta szkoła się zmienia.
Przy okazji, Diana, chciałem cię zapytać o Nat i Smajlika.
Ach, tak, Nat. A ona jest dzisiaj w szkole?
Widziałem ją, ale się nie przywitała.
Ojej, nawet się nie przywitała? Jaki samolub. No dobrze, Ice, w takim razie dzisiaj też zdecydujemy o losie Nat.
Ją też wyrzucisz?
Ice, ja nikogo nie wyrzucę. To uczniowie zdecydują. Ice, przynieś jakieś słodycze.
Chcę, żeby czuła się tak samo jak ja, żeby czuła się zdradzona.
Dima, daj spokój, mówię jej, że to zrobisz. Jak Nat wyleci ze szkoły, to Smajlik zacznie podrywać Dianę.
Dobra, Kev, jestem gotowy. Dobra, wszyscy będziecie tego świadkami. Diana, kocham cię, jesteś najszczerszą i najmilszą dziewczyną.
Niespodzianka.
A tak, żebyście nie mówili, że tylko jej daję wiersze, to prezent dla niej. Diana, to dla ciebie.
Dima, cóż za niespodzianka. Ale nie mogę odebrać tego prezentu. Dima, przestań zaczepiać Dianę. Jest dużo innych wolnych dziewczyn.
Kev, co mam powiedzieć?
Powiedz, że nie interesują cię inne.
Tak, inne mnie nie interesują. Są brzydkie.
Oh my god! Mógł, Mógł tego, tego nie, nie mówić.
Dima, co ty powiedziałeś?
Co powiedziałeś? No, powtórz to.
Dima, przesłyszałam się?
Dajcie mi spokój, o was nie mówiłem. Diana, weź ten prezent. Proszę, podejmij właściwą decyzję.
No co dziewczyny, jak wyglądam?
Normalnie.
Co?
Fajnie.
Dziewczyny, posłuchajcie mnie, nie bójcie się Diany. Ja jestem kapitanem waszej drużyny. Wszystko będzie jak wcześniej, a ja będę spotykać się ze Smilem.
Jest taka pewna siebie.
Bo jeszcze nie widziała Diany. Dzisiaj zdecydujemy o losie Laili i Jany, a ona też ma szansę na wyrzucenie.
Smajlik.
Smajlik, kochany, tak bardzo za tobą tęskniłam.
Ja muszę iść.
Czekaj. Nat, muszę ci coś powiedzieć.
Smile, wiem, nie odbierałam telefonu. Przepraszam, nie miałam zasięgu.
To bez różnicy. Nat, przykro mi, ale zrywam z tobą. Nie chcę być wyrzucony ze szkoły.
Co? Zakończyć związek? Przyszłam tutaj do ciebie, a ty postanowiłeś ze mną zerwać?
Nat, ty i Smajlik nie jesteście dobrą parą. Powinnaś wrócić do Ice'a, byliście naprawdę fajną parą. A Smajlik musi pogodzić się z Dianą.
Słyszałaś, co powiedział mój przyjaciel? A ja przyjaciół słucham.
Co, Smile? Wybrałeś szkołę zamiast mnie? Jesteś głupi, bądźcie sobie razem. A ja jestem kapitanem drużyny i byłam poza domem. A teraz wszystko załatwię. Gdzie Diana?
Dobra, widzisz, Smajlik, poradziłeś sobie z Nat, zerwałeś z nią.
To dopiero początek, jeszcze muszę pogodzić się z Dianą, a to będzie trudniejsze, dużo trudniejsze.
Albo niemożliwe.
Na co się gapicie?
Nat, wszystko w porządku?
Nie, dziewczyny, nie w porządku. Jesteście głupie. Gdzie jest Diana?
Ciekawe, co tam się stało.
No co, zagrajmy w raz, dwa, trzy, kto będzie kapitanem?
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dziewczyny, weźmiecie nas do drużyny?
Tak, jesteście dwie, a możemy być cztery, będziemy najsilniejsze. Posłuchajcie, dziewczyny, nie pozwolimy nikomu dołączyć do naszej drużyny.
Jeszcze nie wiemy, kto zostanie kapitanem.
To będę ja.
Nie, ja.
Ja.
Dawaj, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Mogę z wami zagrać? Ja mogę zostać kapitanem. Raz, dwa, trzy.
Ej!
Żaby, cześć! Zielona, Karina, cześć!
Raz, dwa, trzy, raz. Jana, Laila.
A czemu jesteście takie miłe?
I dobre.
A wy zagłosujecie przeciwko nam? W ogóle nam nie współczujecie?
O!
<laughs> Ej, to wcale nie jest śmieszne! Zapomniałyście, że jak rządziłyśmy tą szkołą, to kto pozwolił wam wrócić do szkoły? My! Oj, dziewczyny, naprawdę nam przykro, ale zrobiłyście tyle głupot, więc zagłosujemy przeciwko.
Przeciwko.
Dowiemy się na głosowaniu. No dobra, spoko, dobiorę się do was po szkole. Jana, dziewczyny, nie słuchajcie jej. Wyglądacie dzisiaj tak pięknie. I zastanówcie się nad tym głosowaniem. Ktoś tu dzisiaj postradał zmysły.
Jana, jeszcze wczoraj rządziły, a dzisiaj pewnie opuszczą szkołę.
Dziewczyny, zagłosujecie przeciwko nim?
No pewnie, że, tak.
no pewnie że tak. Dobra, Kitty, jestem gotowa. Tak naprawdę to trochę mi ich żal. Diana, nie powinnaś się nad nimi litować. Nie będę. Obiecałam to sobie. Nie złamię się, dotrzymam słowa. O, Diana, przepraszam, że nie zapukałam. Powiedz mi proszę, co się tutaj dzieje? Czy ty nastawiłaś Smajla przeciwko mnie? Ojej, zaczyna się bałagan. O, Nat, cześć! Tak bardzo za tobą tęskniłam. Nie było cię przez trzy dni. Posłuchaj, Nat, kiedy cię nie było, wszystko w tej szkole się zmieniło. A tak naprawdę to w ogóle nie przejmuję się Smilem. Posłuchaj, Diano, gdybyś nie przejmowała się Smilem, on już by o tym wiedział i nie zerwałby ze mną. Oho, więc cię rzucił. No tak, Smile mnie szokuje.
Jak widać, nie potrafi być zbyt długo w związku. Posłuchaj, Diano, jak myślisz, że będziesz spotykać się ze Smilem, jesteś w błędzie. On po prostu chce zostać w tej szkole. Diana, ja na twoim miejscu bym jej nie słuchała. Nat, czy to wszystko? Co? Nie, nie wszystko. Czemu jesteś taka spokojna? Chyba zapomniałaś, że to ja jestem kapitanem drużyny. Ja. Nat, muszę cię rozczarować. Jak mnie nie ma, to zespół króliczków nie istnieje. Ale niedługo wszystko się zmieni, a zespół króliczków zostanie odświeżony. Co? Co tutaj się działo przez te kilka dni? Co się zmieniło? Nat, wiele rzeczy się, się zmieniło. Jak to? Czy to oznacza, że nie mam chłopaka i nie jestem kapitanem drużyny? Jak do tego doszło?
Smajlik, a jak planujesz porozmawiać z Dianą?
Po pierwsze mam powód, zostawiła słuchawki. Po drugie dam jej różowego KitKata. Ona uwielbia wszystko, co różowe.
Dobra, Smajlik, powodzenia, ale proszę nie pakuj się w kłopoty. Jak masz problemy, to mi cię szkoda.
Dobra, cicho, Diana idzie.
Tylko proszę, Diana, nie zmieni zdania. Kitty, nie martw się, wszystko odbędzie się zgodnie z planem. O nie, co on tutaj robi?
Hej Diana, zostawiłaś u mnie słuchawki, postanowiłem ci je oddać.
A niech to, głupia ja. Tak, Smile, zapomniałam nauszników, dziękuję. Diana, on chce się pogodzić.
Diana, to jeszcze nie wszystko, to twój ulubiony różowy KitKat.
Diana, weź KitKata, to tylko czekoladka.
Dzięki, Smile. I koniecznie przyjdź na głosowanie.
A, to był pierwszy krok do pogodzenia się z Dianą.
Smajlik, jeżeli to był pierwszy krok, to masz jeszcze dużo do chodzenia.
Proszę, nie głosujcie przeciwko nam! Zmienimy się! Już się zmieniłyśmy! Jak ktoś zagłosuje przeciwko nam, zabiorę ten kij i pobiję was wszystkich po szkole!
Żal wam ich?
Nie! Przestań krzyczeć, jesteśmy biedne! Jesteśmy biedne! I tak, kochani, musicie dzisiaj zdecydować o losie Jany i Laili. Tylko wy zdecydujecie, czy zostaną w tej szkole, czy nie. Mamy nadzieję, że nas pożałujecie! I tak, zaczynamy głosowanie. Stella pierwsza. Ja przeciw, nieraz mnie zraniły.
Ja przeciw.
Przeciw.
Ja też przeciwko. Ja też.
Ja też.
Ja. Ja też przeciwko.
Ja też przeciw.
Ja też.
Żaby są przeciw.
My przeciw.
Ja przeciwko. Ja też przeciwko.
Ja też przeciw.
A ja jestem za. Niech zostaną. Nat! Widzisz? Mamy wsparcie. Dziewczyny, nie bójcie się. Nie wiem, co się stało w tej szkole, ale one zostaną. Proszę bardzo, oto trzecia kandydatka, która weźmie udział w głosowaniu. Okej, kto jest przeciwko Nat?
Każdy. Dlatego Jana, Laila i Nat zostają wyrzucone. Dziewczyny, pamiętacie jak mówiłam wam o bumerangu? Teraz wasza kolej, żeby przeżyć moją historię. Czy ja tu jedyna niczego nie rozumiem? Dianeczka, wybacz nam, proszę. Wiemy, że wszyscy są przeciwko nam, ale proszę, wybacz nam. To ty decydujesz. Żal mi ich. Diana, nie. Dobra, podjęłam decyzję.
Jak sądzisz, Smajlik, wylecą czy nie?
Ta, najpierw Nat, potem Jana i Laila.
Nie powinna im wybaczać. Oby im nie wybaczyła.
Niech one polecą.
Diana, nie wybaczaj im.
Sądzę, że wybaczy.
Nie, nie wybaczaj.
No i? Dziewczyny, zdecydowałam, że dam wam jeszcze jedną szansę. Macie miesiąc na zmianę, ale jeżeli nie zmienicie się w ciągu tego miesiąca, to zostaniecie wyrzucone z tej szkoły. Miesiąc! Cały miesiąc! O, Diana, jakie to miłe, jakie to hojne z twojej strony. Ice, Ice, przepraszam, tak za tobą tęskniłam, przepraszam.
Nat, Nat, czekaj, nie możemy się spotykać.
Ice, nie mów tak, dopiero wszystko się zaczyna.
To moja szansa.
To twoja szansa.
Dima, nawet na to nie licz, daj mi dzisiaj czekoladkę.
To była zła decyzja, Diano. Ice, Ice, przepraszam. Kochani, słyszeliście? Postanowiłam dać Janie i Laili ostatnią szansę. Mają miesiąc, żeby się zmienić, ale jeżeli się nie zmienią, to opuszczą tą szkołę raz na zawsze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Pa, pa! Jana, miesiąc! Laila, jak zrobisz to dobrze, odniesiemy sukces.